Witam po wakacjach, nastała jesień i rozpoczyna się nowy sezon, a w nim... Bida, panie, bida! Interesujących nowości praktycznie nie ma, ale znalazłem kilka tytułów, które mogą być dobre. Babylon opowiada historię prokuratora badającego sprawę nielegalnych badań klinicznych związanych z pewną firmą farmaceutyczną. W pewnym momencie znajduje on zakrwawione akta, które ostatecznie doprowadzają go do odkrycia spisku stworzenia nowej, autonomicznej strefy w zachodniej części Tokio. Opis jest mocno enigmatyczny, ale zdołał wzbudzić moje zainteresowanie, a na MyAnimeList anime jest zakwalifikowane jako thriller. Myślę, że dam tej produkcji szansę. Już od jakiegoś czasu miałem na oku Beastars i bynajmniej nie dlatego, że protagonistą jest wilk. Są to okruchy życia, gdzie bohaterami są poddane antropomorfizacji zwierzęta. Fabuła zawiera intrygi, romans, elementy kryminalne i normalne codzienne życie. Wszystko jest podane w unikalny sposób, który zapewnił mandze olbrzymią popularność. Sam komiks zgarnął w Japonii ogromną liczbę nagród. Serdecznie zachęcam do zapoznania się z tytułem. Nie skreślajcie go z powodu zastosowania grafiki trzy D. To tak, jakbyście nie chcieli przyjąć darmowego Mercedesa, bo nie podoba wam się jego kolor. O Grand Order nie ma się co rozwodzić. Jest to po prostu kolejna wariancja Wojny o Grala, tym razem pokrywająca ark z Babilonią. Nie spodziewam się czegoś tak dobrego jak Unlimited Blade Works, ale może dostaniemy coś na poziomie apokryfy. Ogólnie tylko dla fanów franczyzy. Miecz Nieśmiertelnego jest bardzo znanym tytułem, wydanym na naszym rynku przez wydawnictwo Egmont. Przyznam się, że go nie znam i traktuję ten brak znajomości jako jedną z największych luk w mojej mangowej wiedzy. Komiks ma bardzo wysoką ocenę na MyAnimeList i piękne rysunki, ale do tej pory nie miałem okazji, aby bliżej się z nim poznać. Myślę, że ta adaptacja jest dobrą okazją do zaznajomienia się z tytułem. Kto chwilę ogląda mój kanał, zapewne wie, że dla mnie sezon bez haremówki jest sezonem straconym. Oreo Suki na no to kolejna typowa komedia romantyczna. Protagoniście anime zostaje wyznana miłość. Dwa razy. Niby wszystko fajnie, pięknie, ale problemem pozostaje treść tych wyznań. Dziewczyny powiedziały coś, co kompletnie nie pasuje do wyznania uczuć. Co to takiego? Sam jestem ciekaw. Trochę boję się, że dostaniemy kolejną kawaii kerebę, która leciała w poprzednim sezonie i była anime co najwyżej średnim, ale może nie będzie tak źle. Z nowości to tyle. Nic innego mnie nie zainteresowało. Ale pora jesienna będzie należała do kontynuacji. Dostaniemy kolejne sezony Sword Art Online, Shokugeki no Soma, Nanatsu no Taizai, Psycho Pass, Chihayafuru, Bokuben i oczywiście tego, na co wszyscy czekają.
Czwarty sezon Akademii, czyli Ark z Jakuzą! Oj, będzie się działo, będzie się działo! Myśleliście, że widzieliście heroiczne akty w tej opowieści? To poczekajcie, aż do akcji wkroczy Mirio! Myśleliście, że widzieliście prawdziwego złoczyńcę z krwi i kości? To poczekajcie na Overhaula! Według mnie czeka nas jak do tej pory najlepszy ark Boku no Hero Academia, jaki wyszedł. Mam nadzieję, że Studio Bones się postara i wyciśnie tym razem ze mnie kilka łez, bo na razie nie udała im się ta sztuka. Zostało jeszcze kilka anime zaczętych w sezonie letnim. Oglądam w tej chwili trzy. Doktor Stone to fuzja Minecrafta, gry Civilization i japońskiej animacji. Połączenie idealne. Fire Force to udany battle shonen o strażakach. Walka z ognistymi demonami jest naprawdę super. Saga Winlandzka. To anime o wikingach jest tak dobre, że przestałem je oglądać. Czekam, aż zbierze się więcej odcinków i zrobię sobie maraton, jicha! A jakie anime wy macie w planie obejrzeć? Piszcie w komentarzach. Mile widziane również dwa trzy słowa, dlaczego zamierzacie obejrzeć właśnie ten tytuł. Jeśli się w czymś machnąłem, sorry. W końcu nie znam większości tych serii. W tym miejscu standardowo proszę o łapkę i suba. Na razie.